Od samego początku tego okresu zwykłego, a jesteśmy już w czwartym tygodniu, jako pierwszą lekturę słuchamy listu do Hebrajczyków. Dzisiaj już jego ostatnie fragmenty. Ten list, jak sama nazwa wskazuje, był skierowany do wspólnoty gminy żydowskiej i na jego kartach widzimy wiele odwołań właśnie do Starego Testamentu. One pokazują Jezusa Chrystusa jako tego, który jest spełnieniem obietnic Pana Boga. Dlatego autor na początku pokazywał nam, o tym czytaliśmy tutaj podczas Eucharystii, pokazywał nam przymierze, które Pan Bóg zawarł ze swoim narodem, jak to przymierze wypełnia się. Pokazywał nam przybytek kapłanów, pokazywał Mojżesza, również inne posługi arcykapłanów, które były pełnione w świątyni żydowskiej i właśnie ukazał, że jest tylko jeden arcykapłan, jest tylko jeden pośrednik między Bogiem a człowiekiem. I tym pośrednikiem jest nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Bóg, który stał się człowiekiem. I dzisiaj, pod koniec już tego listu, słyszymy swego rodzaju takie zachęty do życia chrześcijańskiego. Słyszeliśmy zaproszenia, aby trwać w braterskiej miłości, aby nie zapominać o gościnności, pamiętać o uwięzionych, o tych, którzy cierpią. Więc jest takich wiele takich, można powiedzieć, ludzkich zachęt, które są kierowane do chrześcijan, mówiących: żyjcie po Bożemu, <laughs> żyjcie po Bożemu. I jest również piękne słowo, mianowicie: postępowanie wasze niech będzie wolne od zachłanności na pieniądze. Zadowalajcie się tym, co macie. Sam Bóg bowiem powiedział: nie opuszczę cię, ani nie pozostawię. I teraz rodzi się pytanie, właśnie przychodzą te zachęty do takiego dobrego życia, które życie chrześcijańskie to nie jest właśnie życie teoretyczne. Ono koniec końców jakoś przekłada się na konkret. A tym konkretem jest relacja do drugiego człowieka, czyli jaką ja mam relację do drugiego człowieka. Czy potrafię go kochać, czyli czy potrafię czas tracić dla niego, czy potrafię wyjść właśnie do kogoś, odwiedzić kogoś, kto jest samotny, może opuszczony, czy potrzebujący. I na koniec właśnie ta zachęta, byśmy byli wolni od zachłanności.
I myślę, to jest takie poprzeczka postawiona dość wysoko, bo jak patrzymy szczerze na nasze życie, to widzimy, no, że jest to przywiązanie do pieniądza, prawda? Że jest to myślenie, ojej, czy nam starczy, jak będziemy żyli, ile odłożyć, czy nie odłożyć, czy dać jałmużnę. Co to znaczy dać jałmużnę? To znaczy podzielić się z człowiekiem, który potrzebuje, który ma mniej niż my, któremu może właśnie nie starcza do tego przysłowiowego pierwszego. I odpowiedzią właśnie, jak tak żyć, jest właśnie przyjęcie do naszego serca Jezusa. To znaczy, żeby pozwolić, żeby Bóg wypełniał nasze serce. A co to konkretnie oznacza? Właśnie to konkretnie oznacza, że ja mam świadomość, że nie żyję na tej ziemi sam. Że nie jestem sam. Nie chodzi mi teraz o innych ludzi, którzy nas otaczają, ale właśnie chodzi mi o tę rzeczywistość, że przy mnie jest Bóg. Że Panu Bogu życie moje nie wymknęło się z rąk. Bo to jest właśnie taki dramatyczny moment, który przeżywamy, kiedy zachorujemy, zdarzają się jakieś trudne sytuacje, czy utrata pracy, czy jakiś kryzys finansowy, nie wiem, okradną nas, pozbawią środków do życia i wtedy właśnie przychodzi ten lęk, który chciałoby się powiedzieć, po ludzku jest zrozumiały. Prawda? Po ludzku jest zrozumiały. Ale właśnie Pan Bóg zaprasza nas do życia w wierze. Trudność, którą mamy, <laughs> często polega na tym, że ja bym powiedział, Pan Bóg interweniuje często na ostatni moment. Na ostatni moment. Ja pamiętam takie wydarzenie, byłem wtedy na studiach we Włoszech i potrzebowałem następnego dnia jechać pociągiem i nie miałem pieniędzy. Oczywiście nie było problemu, żebym poszedł do brata za ścianą, żeby poprosić go, żeby mi pożyczył pieniądze na tydzień. Prawda? Pamiętam, miałem wtedy 10 euro w portfelu i dzień wcześniej, jak miałem te 10 euro, myślę sobie, a Pan Bóg właśnie miał to, że zauważyłem, że jak dawałem jałmużnę, to <laughs> z reguły od razu dostawałem więcej. No tak jakoś działo w moim życiu. I pamiętam właśnie tego popołudnia szedłem po Rzymie i mówię sobie, no mam ostatnie 10 euro, potrzebuję 50, mam 10, to mi nie starczy. Mówię, dam ubogiemu. Dałem ubogiemu, mając świadomość, że wracam do domu, idę spać, wstaję rano i mam iść na stację, kupić bilet i jechać pociągiem. I nie mam tych pieniędzy. Ale myślę, dobrze, no pożyczę, no, <laughs> nic mi się nie stanie, prawda? Korona z głowy nie spadnie. Więc dałem te 10 euro biednemu człowiekowi, wracam do domu i mówię, Panie Boże, no bardzo mi przykro, no ale nie, ponieważ Pan Bóg zawsze mi dawał więcej, jak dawałem jałmużnę. Mówię, no ale chyba nie zdążysz, <laughs> no bo jak masz zdążyć? Wróciłem do domu i teraz jutro rano wstaję. Skąd ma mi spaść z nieba nagle, prawda, pieniądze?
I pamiętam, jak dziś następnego dnia rano wstaję i o 6 rano ktoś puka do moich drzwi. No, 6 rano to nie jest pora na odwiedziny, <laughs> prawda? To nie wiem, jak późną nocą, to też nie jest pora. Normalnie człowiek jest w piżamie, w łóżku. Ja już wstawałem wcześniej i o 6 rano ktoś puka. No nic, otwieram drzwi, a za drzwiami stoi współbrat z kopertą. Mówi: Paweł, ja cię przepraszam, że tak rano, ale ja sobie przypomniałem wczoraj w nocy, że 2 tygodnie temu byli twoi znajomi tutaj i oni zostawili ci kopertę, prosili, żeby przekazać. Ty teraz wyjeżdżasz, więc ja ci przynoszę tą kopertę, żebyś ją miał. Otwieram, 50 euro. Na czym polega taka trudność, bym powiedział, wiary? Że ja to 50 euro lubię mieć tydzień wcześniej w portfelu. Nie lubię mieć na ostatni moment. Drażni mnie to. Lubię mieć jakieś zabezpieczenie, spać spokojnie. Pan Bóg przychodzi, ale często właśnie na ten przysłowiowy ostatni moment. Bóg zdąży, ale właśnie przychodzi z tą pomocą, chciałoby się powiedzieć, w ostatnim momencie. Tak jak się zawsze, tak zawsze mówimy też rodzicom, którzy spodziewają się kolejnego dziecka, są w kruchości finansowej, mówimy, Pan Bóg, kiedy daruje kolejne dziecko, przynosi kolejny bochenek chleba do domu. Nie wiemy jak, ale Bóg chce się o nas troszczyć i Bóg się troszczy o nas. Demon przychodzi z tą katechezą, mówi: widzisz, zaufałeś Panu Bogu i zobacz, widzisz, co cię w życiu spotkało. A Bóg jest wierny. O tym mówi cały list do Hebrajczyków, że właśnie Bóg, który złożył te obietnice, On te obietnice wypełni. Ale potrzeba też cierpliwości i zaufania w naszym życiu Panu Bogu. Życzę więc wam tego właśnie głębokiego zaufania Bogu, który nie zawodzi. Oczywiście Pan Bóg nie jest od spełniania naszych życzeń, zachcianek, ale Bóg nas kocha. Bóg naprawdę jest dobrym Ojcem, który pragnie się troszczyć o nas. I właśnie tutaj jest powiedziane, zadowalajcie się tym, co macie, prawda? Żeby nie mieć takiej chciwości po prostu, mówiąc prostymi słowami. Często spotykam w życiu ludzi, którzy pracują bardzo dużo. No i się pytam, dlaczego ty tak dużo pracujesz? I często to nie jest praca na chleb. To jest praca na lepszy samochód, na nowy sprzęt, na lepsze wczasy, prawda? Że tymczasem czasami takie rzeczy zwykłe też by w życiu wystarczyły i bylibyśmy z nich zadowoleni. Po prostu to, co daje Pan Bóg. Więc chciejmy otwierać nasze serca i prosić Boga, żeby uwalniał nas od lęku, bo to jest paskudny lęk. Taki lęk, prawda, przed przyszłością, żeby Pan Bóg dawał nam ten pokój, który pochodzi od Niego, że jest dobrym Ojcem i pragnie się o nas jako o swoje dzieci troszczyć. Amen.